Gorzowscy radni już w najbliższą sobotę rozegrają mecz piłki nożnej z drużyną przyjaciół klubu Stilon. Podczas meczu będzie prowadzona zbiórka pieniędzy na rzecz powodzian z Bogatyni. Trenerem drużyny radnych tradycyjnie został Jerzy Sobolewski, który od wczoraj przygotowuje drużynę do zwycięstwa.
Mam nadzieję, że będzie taka, żeby wygrać mecz godny zresztą akcji, którą zapoczątkowała nasza pani przewodnicząca Krystyna Sibińska, dotycząca pomocy powodzianom, dotycząca tragedii, która wydarzyła się w Bogatyni. Także serdecznie wszystkich przede wszystkim zapraszam i dodam, odpowiadając na pani pytanie, że zrobimy wszystko, żeby, żebyśmy jako radni wygrali mecz.
Mecz zostanie rozegrany tuż przed pierwszoligowym pojedynkiem G K P z Górnikiem Polkowice. W akcję włączyło się również Stowarzyszenie Niebiesko-Biali.
Możemy stwierdzić, że na pewno organizujemy przedmecz, tak to trzeba nazwać, przed naszym meczem, który o godzinie siedemnastej, na który zapraszamy wszystkich kibiców z Górnikiem Polkowice. Natomiast przedmecz, który rozpocznie się o piętnastej trzydzieści, już o piętnastej trzydzieści będzie rozpoczęcie meczu pomiędzy radnymi miasta Gorzowa oraz przyjacielami Stilonu, przyjacielami klubu. Na dzień dzisiejszy skład jeszcze, że tak to powiem, pozostaje tajemnicą. Dopinamy ostatnie, ostatnie personalne decyzje. Myślę, że kibice skład poznają szczegółowy w czwartek. Będzie na pewno wiele ciekawych nazwisk. Myślę, że każdy, który zaszczyci nas swoją obecnością już o piętnastej trzydzieści na stadionie, będzie zadowolony z tego przedmeczu.
Ponadto Rada Miasta razem z organizacjami charytatywnymi organizuje zbiórkę materiałów budowlanych pomocnych w odbudowie i remoncie zniszczonych domów i dróg w Bogatyni.
Zostały rozesłane pisma z apelami do wszystkich przedsiębiorców. Czekamy na odzew. Dzisiaj mamy spotkanie, na którym będziemy no, przedstawiali stan na dziś, jak, jaki mamy obecnie. I jestem przekonana, że, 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 że tutaj z udziałem przedsiębiorców, za ich przyczyną mieszkańców Gorzowa zbierzemy to, co dla remontów, dla odbudowy mieszkań będzie potrzebne.
W kasie biletowej będą sprzedawane cegiełki o wartości pięciu złotych, z których dochód zostanie przeznaczony dla powodzian z Bogatyni.
Proszę Państwa, jest to yy, ważna sprawa, żeby pomagać innym. Być może kiedyś my sami znajdziemy się w potrzebie i każda forma pomocy wydaje nam się właściwa. Dlatego też apelujemy o udział, yy, przyjście na mecz. My będziemy ciężko pracowali, żeby zasłużyć na Państwa uznanie i apelujemy też o współpracę z nami w zakresie zbiórki funduszy na rzecz poszkodowanych w Bogatyni.